Wszystkich Państwa serdecznie zapraszamy do podpisywania apelu przygotowanego przez między innymi Fundację Łączka. Apel jest skierowany do najwyższych władz trzeciej Rzeczpospolitej, prezydenta R P, marszałka Sejmu, premiera rządu. Dotyczy najważniejszej dla Polski, priorytetowej w tej chwili naszym zdaniem kwestii, czyli naszych żołnierzy niezłomnych, wyklętych. Apelujemy do najwyższych władz o trzy podstawowe rzeczy. Pierwsza sprawa, jak najszybsze ekshumacje naszych polskich żołnierzy z powązek wojskowych z kwatery E U J dwa. Druga, nie mniej istotna rzecz, jak najszybsze identyfikacje żołnierzy niezłomnych wydobytych z dołów śmierci na Łączce. I trzecia sprawa w końcu, upamiętnienie również jak najszybsze w postaci Panteonu Narodowego wszystkich ekshumowanych i zidentyfikowanych polskich żołnierzy, żołnierzy wyklętych, niezłomnych. Liczymy na Państwa poparcie w różnych częściach kraju i za granicą. Zbieramy głosy, zebraliśmy ich już bardzo wiele. Finałem naszej akcji będzie pierwszego marca, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Wtedy ogłosimy Państwu, że zebraliśmy miliony głosów, które pozwolą na odpowiednie uczczenie, upamiętnienie tych, którzy walczyli o Polskę wolną i niepodległą, tych, którzy walczyli o nas.
Zbliża się Dzień Wszystkich Świętych, dlatego chcemy ten dzień też wykorzystać dla naszych celów. O tym, żeby przy okazji przypomnieć o żołnierzach wyklętych, o tym, że spoczywają oni w dołach śmierci i musimy ich wydobyć z tych dołów śmierci. Dlatego obok kwest, które będą organizowane na cmentarzach, chcemy także zbierać podpisy pod petycją, o której tutaj Tadeusz już powiedział, a także chcemy zorganizować taką akcję, żeby po prostu pokazać inny wymiar żołnierzy niezłomnych, żołnierzy wyklętych. Chcemy, żeby w listopadzie, kiedy wspominamy swoich bliskich, także wspominaliśmy tych, którzy oddali życie walcząc o Polskę wolną, suwerenną. Wspomnijmy żołnierzy wyklętych we mszach wypominkowych Módlmy się za nich właśnie w, ten, w te dni listopadowe, dni pamięci o, o swoich bliskich. Często było tak, że ci ludzie, którzy byli mordowani, ginęli w kazamatach ubeckich, nie mieli swoich rodzin, czy też zostawili na kresach, czy rodziny zostały rozwie- rozwiezione po, po całym świecie. Teraz my mamy okazję i powinniśmy przypomnieć także w modlitwie o żołnierzach wyklętych.
Drodzy Państwo, w tym roku szczególnie zbieramy środki finansowe w Krakowie przede wszystkim na jeden bardzo szczytny cel. To jest sprawa związana też z naszymi żołnierzami wyklętymi niezłomnymi i Fundacja Łączka włączyła się w akcję poszukiwań żołnierzy Henryka Flame, Bartka, słynnego króla Podbeskidzia, który, którego żołnierze zostali bestialsko zamordowani przez naszych sowieckich okupantów. Żeby wydobyć ich zapewne z jakichś dołów śmierci, czy też z miejsca, gdzie zostali zamordowani. To miejsce jeszcze nie jest znane, istnieje kilka możliwych lokalizacji. Żeby ustalić tą jedną, jedyną lokalizację właściwą i wydobyć ich szczątki, musimy przebadać archiwa polskie i zagraniczne i na ten cel na cmentarzach krakowskich nasi wolontariusze, wolontariusze Fundacji Łączka będą zbierali w tym roku e, środki. E, serdecznie proszę Państwa o wsparcie.